Jestem Amina.
Ja jestem Noa, miło cię poznać.
A ja jestem Margo. Mięczaku, dlaczego do cholery siedzisz z jakąś dziewczyną i śpiewasz piosenki? Szukam cię po całym obozie!
Raz, dwa, raz. <laughs>
Co ty, zwariowałeś?
O, zobacz, jakie tam tańczą fajne bliźniaczki. Potańczyłbym z nimi. Ty byś potańczył, ledwo od ziemi odrosłeś.
Jesteśmy gotowe zostawić naszych chłopaków i związać się z wami. Musicie tylko coś dla nas zrobić.
Jeszcze później pogadamy.
Dziewczyny, co się przed chwilą wydarzyło?
Co, Amina?
Chodźcie ze mną, opowiem wam. Amelia, ile można?
Amelia, ile można?
Wychodź już!
Wychodź już! Już, tylko minutkę, dziewczyny. Zaraz się przez ciebie posikam. No w końcu! Amelia, nie zapominaj, że nie mieszkasz sama w tym domku. Pamiętam. Pamiętaj o tym częściej, kiedy będziesz korzystać z toalety. Pamiętam, pamiętam. Tylko dwie minuty się spóźniłam. Dwadzieścia dwie, wyobrażasz sobie? Dziewczyno, od rana jesteście jakieś takie agresywne.
Obozowa Ofelio, ćwiczenia zostały przeprowadzone. Jakie będą kolejne zadania? Aaaa!
Wychowawczyni Ofelia nie będzie już obecna na tym obozie.
Eee, a ty kim jesteś?
Mam na imię Elizabeth. Jestem nową wychowawczynią.
Aha, a dlaczego tak dziwnie wyglądasz, drużynowa Elizabeth?
Wyglądam normalnie. Dziś wieczorem przy ognisku będziemy opowiadać straszne historie. A to mój strój.
A, świetna stylowa.
Powiedz wszystkim nastolatkom, aby o północy zebrali się wokół ogniska.
Już się robi obozowa Elizabeth. Mm. Oddawaj lornetkę! Odwal się, mało lat. Oddawaj moją lornetkę! No zaraz ci oddam. Teraz! Dobra, dobra, trzymaj. Tylko nie marudź. Ciekawe, gdzie Chip? Gdzieś zniknął. Po co komu ten okularnik? Im mniej ludzi, tym więcej tlenu. A jeśli coś mu się stało i potrzebuje naszej pomocy, nie wiemy. Jego problem. Ziomeczki, mogę z wami zamieszkać? Co? Mieszkam w domku sam i jest trochę strasznie. A co nam do tego? Ty co, jesteś tchórzem czy co? Nie jestem tchórzem. Wczoraj po prostu słyszałem dziwne dźwięki, jakby wycie wilków. A ja boję się wilków. Nie jesteś luzerem? Nie. Masz cuksy? Tak, mam. Dlaczego włożyłeś żelki do woreczka? Dzieciaku, odczep się od niego, co? Nie wtrącaj się! Dlaczego schowałeś żelki do woreczka? Moja mama poporcjowała to na woreczki, żebym nie zjadł wszystkiego naraz. Jasne, co za absurd. Pamiętaj, że to ja tu jestem szefem. Zamknij się, mały, bo ciebie schowam do torby. Nie masz tu żadnej władzy.
A nie było z wami jeszcze jednego gościa w okularach? Gdzie on jest? Zjadły go wilki. Co, naprawdę? Czyli naprawdę tutaj są. Nie wydawało mi się. Mini, uspokój się. Sami nie wiemy, gdzie jest. Swoją drogą wczoraj też słyszałem wilki. Ale z was luzerzy. Kurczę, mam ochotę kogoś ugryźć, aż mnie kły swędzą.
Czy ktoś wie, co znowu się wydarzyło u tej histeryczki? Wygląda na to, że ten mięczak znów coś zrobił.
<laughs> Mięczak.
Margo, a może nam wyjaśnisz, co się stało? Bo tak jakby nie jesteśmy na bieżąco. Noe mnie zawstydził. Gdy szłam w stronę domów, zobaczyłam go siedzącego z jakąś dziewczyną. Zaprosiłam go do domu, a on mnie odprawił. Piosenką! <laughs> Zamknij się, idiotko! Nie jestem głupia, w przeciwieństwie do ciebie.
Chyba czegoś nie rozumiem. Noe znowu spotyka się z ludźmi? Alex, nie mówiłeś mu, żeby tego nie robił? Eee, myślę, że czas go ukarać.
Tak, ogarnijcie go! A ja zemszczę się na tej dziewczynie z kręconymi włosami. Loradora, pomożecie mi? Oczywiście, że nie. To twój problem. Radź sobie z tym sama. No i nie musicie. Sama sobie z tym poradzę.
Zajmiemy się tym słabuszem po imprezie przy ognisku. Nie chcę psuć sobie humoru.
Tak, Kaj, masz rację. Lepiej zastanówmy się, jak dziś wieczorem wystraszyć wszystkich nastolatków. Aby wszyscy posikali się ze strachu.
A w ogóle dziewczyny, gdzie kupujecie kosmetyki?
<laughs> Dobrze, chłopcy, powiemy wam. Słuchajcie, obiecałyśmy przegrywom, że się z nimi zwiążemy, jeśli ukradną kosmetyki Aminy.
Nie kumam, będziecie się z nimi spotykać?
Oczywiście, że nie, Kaj. Oszukałyśmy ich. Nie zamieniłabym cię na nikogo. Jesteś moim najlepszym wilczkiem. Ar. Wszystko jasne. Bliźniaczki ukradły kosmetyki Aminy.
No, teraz z kolana. Co, podobało ci się? Martin, uspokój się, mam już cię dość. Sąsiedzi, co wy nie widzicie, ja trenuję. Ale po co, Martin? Chcę tym typom dać nauczkę. Jesteście ze mną, sąsiedzi, prawda? Będę potrzebował pomocy. Martin, zapomniałeś zasad? Walki w obozie są zabronione. Od razu nas wyrzucą. Ta, Martin, to zły pomysł. Nie polecam. Kurczę, serio. Musimy wymyślić coś innego. O, mam pomysł. Jaki pomysł, Martin? Posmarujemy ich pastą do zębów, a? Dobry pomysł? Chciałeś posmarować dziewczyny. Poza tym nie mamy zbyt wiele pasty. Nie wystarczy na wszystkich. Kurczę, racja. Wolę posmarować dziewczyny. O! Jeszcze jeden pomysł. Podczas strasznych opowieści my zrobimy im niespodziankę. Naprawdę się przestraszą. Brzmi ciekawie. Jaką niespodziankę? Zaraz wam powiem.
Sąsiedzi, a co to za Pokemony? Dlaczego my nie mieliśmy takiego epickiego wejścia? Ponieważ my mamy wyjście. Zapomniałeś o naszym planie? Jakim? Martin, głupi jesteś. A właśnie, sąsiedzie, zapomniałem. Witamy na nocy strasznych historii. Au, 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 au! Au, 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 au! Zgodnie z tradycją naszego obozu, co zmianę organizujemy taki wieczór. I mam nadzieję, że zebrali się tu tylko najodważniejsi. Hej, Max, jestem najodważniejszy, mówię ci. Mamy kilka dobrych zmian. Miała być z nami nasza drużynowa, Ofelia. Ale zamiast niej będzie nowa drużynowa, Elizabeth.
Cześć, ziomki.
Dzień dobry, wychowawczyni Elizabeth.
Dzień dobry, wychowawczyni Elizabeth.
Myślę, że czas zacząć. I zgodnie z tradycją, pierwszą historię opowie nasz wychowawca Max.
W naszym obozie jest opuszczony budynek. Tam, na trzecim piętrze, na samym końcu korytarza, wisi ogromne, antyczne lustro. Starsi wychowawcy surowo zabraniają każdemu tam wchodzić, zwłaszcza w nocy. Mówią, że jeśli podejdziesz do tego lustra o północy i klaśniesz trzy razy, za twoimi plecami w odbiciu pojawi się ogromny cień. Pewnego dnia para uczniów liceum postanowiła sprawdzić tę legendę. Zakradli się tam nocą. Słuchaj, boję się. Jak się boisz, to idź do domku i idź spać. Mówiłem, że to nie dla słabe uszy. Stanęła przed lustrem i klasnęła trzy razy. A przy trzecim klaśnięciu jego dziewczyna zauważyła w lustrze za plecami, w odbiciu, pojawił się ogromny cień, który podnosił się, żeby zasłonić im oczy. A on krzyknął: uciekajmy! I pobiegli, nie oglądając się. Gdy schodzili po schodach, wybiegli na ulicę. Zatrzymali się, żeby złapać oddech. Ona odwróciła się, a on zobaczył, że jej oczy są całkowicie białe, bez źrenic. I wyszeptała: ty się uratowałeś, a ja nie.
Dziękuję ci, Max. Kto teraz chce opowiedzieć swoją straszną historię?
Mogę ja opowiedzieć? Martin, zamknij się, nie opowiadamy historii, mamy inny plan. A, właśnie.
Ja chcę opowiedzieć bardzo straszną historię. No to opowiadaj.
No to opowiadaj.
Moja historia jest o tym, że nigdy nie należy samemu chodzić do lasu w pobliżu obozu.
Mieszka tam ten, który obserwuje. Patrzy na was swoimi żółtymi oczami. Nie widzicie go, ale on jest. Jeśli krzykniecie do niego hej, odpowie hej. Jeśli powiecie mu wynoś się, odpowie wynoś się. Ale najstraszniejsze jest pytanie, kto tam? Po nim, po chwili ciszy, z ciemności dobiegnie cichy, skrzypiący głos, który już nie będzie brzmiał na wasz. Ja. To zupełnie głupia i niestraszna historia. Zobaczmy, jaką wy opowiecie historię. Amina, boisz się?
Tak, a ty?
Ja też.
Dzięki, Laura. Kto następny? Sąsiedzi, co, już pora? Nie, Martin, jest za wcześnie. Wychowawco Max, moja kolej. Moja historia jest o tym, że nigdy nie wolno zasypiać jako ostatni w obozie. Bo gdy w całym obozie zapada całkowita cisza, budzi się ona. Wchodzi do pokoi, pochyla się nad łóżkami, patrzy na ciebie i sprawdza, czy śpisz, czy tylko udajesz.
A co jeśli udajesz?
Jeśli naprawdę śpisz, po prostu postoi i odejdzie. Ale jeśli udajesz i boisz się poruszyć, nachyli się do twojego ucha i powie to, czego najbardziej boisz się na świecie. Nie no kurczę, już nigdy nie będę udawał, że śpię. Nieźle, Kaj, to było naprawdę straszne.
Historia mojego Kaja jest najstraszniejsza.
No co? Może to już czas, co? Nie, za wcześnie.
Posłuchajmy teraz historii bliźniaczek. To, co teraz wam opowiemy, to najprawdziwsza prawda, nie legenda. Niedaleko naszego obozu, pod wielkim drzewem, znajduje się grób, na którym wyryte jest jedno słowo. Tom. Mówią, że został tam pochowany najgorszy człowiek na świecie. Cichy Tom. Ten Tom był leśniczym. Nigdy z nikim nie rozmawiał. Po prostu milczał i patrzył na ludzi takim wzrokiem, że mroził krew w żyłach. Nie chcę tego słuchać, to naprawdę straszne. A umarł w straszny sposób. Znaleźli go w lesie. I to tydzień później. Wszystko było rozszarpane, jakby las sam go nie przyjął. I wypluł.
Martin, twoja kolej. <laughs> Teraz się będzie działo.
A pochowali go pod tym kamieniem, aby jego dusza nie wyszła. Jeśli dotkniesz tego grobu i powiesz trzy razy: Tom, wyjdź, Tom, wyjdź, Tom, wyjdź!
No i co się stanie?
To z grobu wyłoni się koścista ręka,
Zaraz się wydarzy, zaraz będzie.
która wskaże stronę, z której wyłoni się duch Toma.
<laughs>
To nie straszne. Martin, to nie jest śmieszne. Zniszczyłeś nam cały wieczór. Zostaniesz ukarany.
No nie. A! A nie było z wami jeszcze jednego gościa? Gdzie on jest? Zjadły go wilki! Co ty, serio? Czyli naprawdę tu są? Nie wydawało mi się?
Jaki piękny zapach.
A skąd macie te kosmetyki, dziewczyny?
O, z właściwego miejsca.
Haha, ukradłyście je na sto procent.
Wszystko jasne. Bliźniaczki ukradły Aminie kosmetyki. Amina, boisz się?
Tak. A ty?
Ja też.
Aaaa! To nie jest straszne.
To nie jest straszne. Zniszczyłeś nam cały wieczór. Zostaniesz ukarany.
No ale ej!
Kurczę, wiedziałam, że po rzece moja skóra będzie sucha. O, Amina, pamiętasz, obiecałaś mi dać swój krem nawilżający.
Amelia, oczywiście, że pamiętam. Już daję. Nie rozumiem. Dziewczyny, gdzie moje kosmetyki? Były w tej szufladzie. Laura, sprawdź u siebie. Może ktoś się przeniósł.
A, już sprawdzam. U mnie też nie ma. I nie ma też kremu i serum, które dałaś mi i Steph.
Dziwne. To gdzie wszystkie moje kosmetyki? Dziewczyny, czy nas okradziono?
Jak to okradli? Czyli na obozie pojawił się złodziej? Świetnie, czyli wszystkie rzeczy teraz trzeba zamykać na zamek. Jak rozumiem, nie dostanę kremu. Amelia, zaczekaj chwilę. Nie rozumiesz? Dziś zniknął krem, jutro znikną telefony, a pojutrze co? Nastolatki? Musimy to rozwiązać.
Laura ma rację. Nie możemy tego tak zostawić. Musimy znaleźć tego złodzieja.
Dziewczyny, a mojej ulubionej zabawce oderwano ucho. Czy to też zrobił złodziej? Steph, o czym ty mówisz? Po co złodziejowi twoja zabawka, skoro tyle tu kosmetyków? No tak, logiczne. Może powiemy o tym wychowawcom. Oni nam pomogą.
Właśnie, chodźmy im wszystko powiedzieć.
Siostro, spójrz, czy mój kieł już wystarczająco odrósł? Wystarczająco, żeby kogoś dzisiaj ugryźć. A kogo tym razem? Nie lubię tej nowej Laury. Tak, wczoraj mnie też wkurzyła przy ognisku.
No poczekajcie na mnie! No dawaj, pedałuj szybciej! Nikomu z was nie przeszkadza, że jeszcze nie mamy dziewczyn? Nie macie dziewczyn dlatego, bo jesteście nieudacznikami. A ty za to świetnie sobie radzisz na swoim trójkołowcu. Krótko mówiąc, musimy zrobić tak, żebyśmy to nie my gonili za dziewczynami, a one za nami. Jak to zrobimy? O! Udawajmy, że jesteśmy fajnymi piłkarzami.
I co? No jak co? Piłkarze są bogaci, przystojni, inteligentni. Chociaż co do tego trzeciego nie jestem pewny. My nie jesteśmy bogaci i prawdopodobnie nie najpiękniejsi. Ale za to mądrzy. Tak, dość marudzenia. Idziemy grać w piłkę przed dziewczynami. I ja wam obiecuję, że na pewno zwrócą na nas uwagę.
No i co, kręcona? Podoba ci się, jak mój chłopak śpiewa ci piosenki? Że co? Nie udawaj głupiej. Wiesz dokładnie, o co mi chodzi. Widziałam, jak siedziałaś z nim na polanie. Słuchaj, czego chcesz? Słuchaj, lepiej się ucisz albo w ucho dostaniesz. Hej, uważaj, co mówisz! Dziewczyno. Słuchaj, stara, nawet nie gadam z tobą. Zamknij gębę. Załatwmy to później. Mamy ważniejsze problemy. Co? Zgubiłyście kosmetyki. Nie możecie ich znaleźć. Mm. A skąd ty wiesz o kosmetykach? Dwa identyczne ptaki szeptały. Słuchaj, wbij sobie to do głowy. Noah jest mój, a nie twój. I trzymaj się od niego z daleka. Ej! Idź do diabła, psycholko! Dziewczyny, chyba wiem, kto ukradł moje kosmetyki. I co? Znaleźliście Noah?
Nigdzie go nie ma. Przeszukaliśmy cały obóz.
A opuszczony budynek sprawdziliście?
Tak, sprawdziliśmy. Tam też go nie ma.
A hamaki sprawdziliście? Często tam śpiewa swoje piosenki.
O, właśnie! Alex, idziemy tam sprawdzić.
Pójdziemy z wami.
No i co? Jesteśmy na miejscu. Dziewczyny tu są. A ty co, Rudzielcu, nie widzisz, że siedzą z chłopakami? Nie obchodzą mnie ci goście. Gdy dziewczyny zauważą, jak świetnie gramy w piłkę, od razu ich zostawię. Zobaczysz. Dobra, Mabel, ty jesteś bramkarzem, a ja napastnikiem. A? A ja kim? Ty jesteś widzem. Siedź i się ucz. Ups. <laughs> Dobry strzał.
Życie ci niemiłe?
Nie, chłopaki, przepraszam, trochę mi zeszło.
A wiesz, co robimy z takimi, którym trochę zeszło?
Nie, nie wiem.
Pożeramy ich i nie zostaje nawet kosteczka.
Proszę, nie jedzcie mnie, nie jestem smaczny. E, wy! Szybko odczepcie się od mojego kumpla, albo będziecie mieli do czynienia ze mną! Ej, zdejmijcie mnie stąd! Czemu mnie tu wrzuciliście? Mam lęk wysokości!
<laughs>
Dzieciaku, jak tam? No i co się gapisz, rudzielcu? Szybko, ściągnijcie mnie stąd! To twoja wina! Bubble, pomóż. A! I co teraz? Przez ciebie zabrali mi rower! Kurczę, przepraszam, stary. Tak bywa, takie jest życie, co zrobisz? Takie jest życie, co ty mi tu wciskasz? Spokojnie, dzieciaku, kupimy ci nowy rower. Nie chcę roweru, chcę trójkołowca! Pomyślcie, jak oddacie mi mój rower! Sąsiedzi! Jestem Martin Wszechmogący i wzywam was do wspólnego sprzątania. Ale serio, chłopaki, czemu tylko ja sprzątam? Przecież wszyscy zostaliśmy ukarani, no nie? Martin, przecież to był twój pomysł, żeby ich przestraszyć. W kostiumie byłeś ty, a nie my. O, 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 o. Martin, przestań udawać, wstawaj, dawaj.
W szafce jest inhalator.
Martin, nie wierzymy ci. Dobra, kumam, nie zadziałało. A, mam pomysł! Wyzywam was do walki! A, a, zabiłeś mnie! Ach.
A, ten znowu śpiewa. E, Noe.
Co jest?
Chcieliśmy pogadać.
Ale ja nie chcę teraz z nikim gadać.
Idziemy i to już.
Nasz obóz jest obecnie przepełniony. Kolejny turnus będzie za dwa tygodnie. Przyprowadź swoje dziecko, na pewno ją gościmy. Wychowawczyni Elizabeth! Tak, dziewczyny, coś się stało? W naszym obozie pojawiły się szczury. Szczury? Dobra, wezwę zaraz specjalną służbę, która zajmie się usuwaniem gryzoni z kempingu. Dziękuję za informację, dziewczyny. Miałyśmy na myśli, że w obozie są złodzieje, którzy kradną osobiste rzeczy. Tak? A coś wam zniknęło?
Tak, z naszego domu zniknęły kosmetyki.
I ktoś oderwał ucho mojej ulubionej zabawce. I wiemy, kto to zrobił. I kto to był? Szczury bliźniaczki!
Szczury bliźniaczki.
Jesteście pewne? Macie dowód? Zaufaj nam na słowo, jesteśmy pewne, że to one. Dziewczyny, jeśli nie macie dowodów, to nie mogę wam pomóc. To zajrzyj do ich pokoju, a sama zobaczysz, że to złodziejki. Dobrze, sprawdzimy ich pokój. Ale jeśli to okaże się nieprawdą, dziewczyny będziecie musiały je przeprosić. Jesteśmy pewne, że nie będziemy musiały ich przepraszać. Nie mogę się doczekać, aż bliźniaczki nas przeproszą.
Wyobrażam sobie ich twarze, gdy cały obóz dowie się, że są złodziejkami.
Zazdrosne szczury. Dobra, dziewczyny, chodźmy szybko na lunch, inaczej Martin znowu wszystko zje i nic nam nie zostanie.
Tak, chodźmy.
Chodźmy tak.
Co, lubisz gadać z ludźmi, ha? Śpiewać im piosenki, tak? Alex ci mówił, że nie masz tego robić, nie?
Będę robił, co będę chciał!
Będziesz robił to, co ci każemy. Kumasz, mieszańcu?
Jasne, mięczaku.
Puśćcie mnie!
Cicho, mięczaku. Posłuchaj mnie teraz uważnie. To twoje ostatnie ostrzeżenie. Jeśli jeszcze raz zobaczymy, jak spędzasz czas ze zwykłymi ludźmi i śpiewasz im piosenki, wyrzucimy cię z grupy na zawsze. Rozumiesz?
A w międzyczasie posiedź sobie tutaj i przemyśl swoje zachowanie.
Nie będę tutaj siedzieć! Nie podoba mi się tutaj!
Oj, będziesz.
Gitarę chociaż zostawcie.
Masz.
Nienawidzę was! Dlaczego? Dlaczego nie jestem człowiekiem? Tylko jakimś mieszańcem. Dlaczego nie jestem człowiekiem? E, tylko jakimś mieszańcem. Wychowawco Maxie, potrzebujemy twojej pomocy.
Co jest? Pampersy wam się skończyły?
Jesteśmy duzi, nie nosimy pampersów.
No to co się stało?
Skradziono nam rower.
Ukradli rower? I czego ode mnie chcecie? Mam to zgłosić na policję? A?
Nie, nie trzeba policji. Wiemy, kto ukradł. To starsi chłopacy, pomożesz nam?
Teraz posłuchajcie mnie uważnie. Ja nie jestem tu, żeby rozwiązywać wasze problemy, ale po to, żebyście wy nie poginęli z głodu, nie zgubili się w lesie, albo żeby nie zjadły was wilki.
Hu, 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 hu!
Jasne?
Ale to niesprawiedliwe, są silniejsi od nas.
A kto mówił, że życie jest sprawiedliwe? Jak coś wam zabrano, to idźcie i to odzyskajcie. Tylko nie pięściami, a sprytem i pomysłowością. Donoszenie jest dla luzerów, a wy nimi nie jesteście, prawda?
Nie!
No to powodzenia, chłopaki.
Pójście do wychowawcy, to był głupi pomysł. Wyglądaliście jak dwa dzięcioły, zwłaszcza ty, Rudy. Słuchaj, dzieciaku, a masz może lepszy pomysł? Nie mam żadnego pomysłu. Ziomeczki, słyszeliście, co powiedział Max? Powiedział, że nie mamy tego rozwiązać pięściami, a sprytem. I co? Zasugerował, że ktoś powinien się tym zająć. Nie rozumiecie? A kto to za nas załatwi? Jesteśmy luzerami. Kto nas potrzebuje? Hej, mów za siebie! Ja akurat nie jestem luzerem. O, mam pomysł. Pomocy! Otwórzcie drzwi! Pomocy! Otwórzcie mi drzwi!
Kto to?
Kto krzyczy?
Pomocy!
Skąd pochodzi ten głos?
Pomocy! Halo! Pomocy!
Jest tu kto?
Amina, to ty?
Tak.
Odejdź, tu jest niebezpiecznie, ktoś może cię zobaczyć.
Kto?
Nieważne, po prostu mnie posłuchaj i odejdź.
No, a czy ty jesteś zamknięty?
Tak.
Pomogę ci się wydostać. Ech.
Dziękuję, Amina.
Kto cię tu zamknął?
Przepraszam, nie mogę powiedzieć. Wynośmy się stąd, zanim tu wrócą.